Randomowi napastnicy tacy jak Emenike i Barbo albo Dumbia. Zaraz, zaraz, gdzie jest Bolasie? A no tak, Bolasie jest tutaj, ponieważ go jeszcze nie odblokowałem, także jo, cześć, witajcie, jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj spróbujemy ogarnąć sobie kartę Janika Bolasie, aka Rzeźnika, który jest właśnie w tym momencie dostępny w wyzwaniach tygodniowych. Aby zdobyć jego kartę, musimy zagrać e, jedenaście, nie, piętnaście meczy, e, strzelając bramkę piłkarzem z Premier League, także ja takim oto składem będę testował dzisiaj, będę próbował dzisiaj zdobyć tego rzeźnika, którym jest niewątpliwie Yannick Bolasie. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek się spodoba, że zostawicie łapeczkę w górę, że zasubskrybujecie kanał na dole, ponieważ jeżeli ten przycisk stanie się szary, to koniecznie, to koniecznie musi się tak stać, ponieważ będzie wtedy dla mnie bardzo miło. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, no to YouTube nie działał, YouTube nie działał i przez jakiś tam czas, no i właśnie, no, no nie wiem, jak się do tego odno-, odnieść. Na szczęście, kiedy to nagramy, jest godzina około szesnastej, piętnastej e, i wszystko jest ok, dlatego też e, będę dzisiaj wrzucał regularnie w tym tygodniu do świąt. Mam nadzieję, że uda się ogarnąć e, jak najwięcej materiału, żeby udało się wrzucić na YouTube'a. A w, w samą Wigilię pojawi się e, świąteczny draft, w którym to mam nadzieję, że uda się wygrać. Także zobaczmy, jaki skład posiada nasz przeciwnik. No i zobaczmy, nie jest to najlepszy skład, wykonuje zadania o F A L Championship. Już ma dwie srebrne karty w podstawowym składzie, najprawdopodobniej będzie robił zmiany. Widzę tutaj tego Pokiego, tego Pokiego, który może ulec zmianom i oczywiście Joshua Kinga. Ten Joshua King w wersji storyline'owej jest naprawdę bardzo dobry. Ja właściwie nie wiem, jak się powinna nazywać ta karta storyline. Nie, storyline to jest to ze sezonu. W każdym razie zaczął z wyzwań i strzelił mi bramkę w decydującym meczu Golda trzy, także no... Bramkę i założył sito dla mojego bramkarza z zerowego konta, także niemiło wspominam spotkanie z tym zawodnikiem, ale zobaczmy, jak będzie dzisiaj. Oj, z kick-off glitcha tracimy brameczkę, jeden do zera, Joshua King. Liczyłem, że to będzie szybkie spotkanie, że uda się wymusić rage quit, ale no jak widać to będzie dosyć ciężkie, nie, ponieważ nie lubię strasznie tej piłki, którą przeciwnik ma, nie wiem, jaka to jest piłka, ale strasznie jej nie lubię, bo miesza mi się z murawą i z moimi strojami. E, ale no cóż, to nie chodzi o to, żeby wygrać, tu chodzi o to, żeby strzelić po prostu jedną bramkę i jak, jak najlepiej się bawić, ponieważ ja już mam zwycięstwa zapewnione. E, ale jeżeli chodzi o właśnie te bramki, to brakuje mi bramki w dwóch meczach, w których to muszę strzelić zawodnikiem z Premier League, tak jak wspomniałem na samym początku tego odcinka, także no zobaczymy, jak to będzie. Oj, dwa do zera. Przeciwnik robi pauzę, czyżby myślał, żeby, że wyjdziemy? No nie tym razem, mój przeciwniku, ja zrobię zmianę na pewno, ponieważ nie chcę grać tym Watkinsem. Ten Watkins jest naprawdę bardzo słaby. I zamiast niego użyję chyba sobie Ejuke. Ejuke i tym samym Jota przejdzie na napad i tak to będzie wyglądało w grze.
Brameczka na dwa do jednego. Strzela Nicola Pepe. <laughs> Jeżeli tak się potoczy ten mecz, to będziemy mieli tutaj naprawdę grad bramek. Tak jak mówiłem, to będzie ciekawy mecz, bo w tych meczach towarzyskich zazwyczaj pada mnóstwo, mnóstwo goli. I przeciwnik miał duże, dosyć dużego farta, że z paczki wypożyczeniowej dostał Kyliana Mbappé, bo normalnie Kylian Mbappé był na dziewięć spotkań. A tutaj jak widzimy, przeciwnik ma go aż na dwanaście, czyli najprawdopodobniej dostał go z paczki wypożyczeniowej. Zobaczymy, jak to będzie. Przypominam, Liga czwarta w tym momencie, ale chyba sobie spadnę do Ligi szóstej, żeby łatwiej wykonywać te swapy, bo te swapy o ikony będą naprawdę dosyć ciężkie. Teraz nasz przeciwnik wychodzi z kolejną akcją, ale wprowadził Cantona i, Cantonę i Mbappé, także będzie dosyć ciekawie. No, mamy kolejną okazję teraz na zielonym. Nie było na zielonym, mamy brameczkę. Na szczęście strzelamy trzy do dwóch. Diogo Jota po upgrade'zie. cztery do dwóch. Kylian Mbappé. Ale ładnie teraz mam Diogo Jota cztery do trzech. O, i bra, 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 brameczkę. cztery do czterech. Diogo Jota po raz kolejny. Naprawdę fajnie się nim gra po tym upgrade'zie, który dostał za kartę e, Road to the Final. Nie, UEFA Road, e, Team of the Group Stage, tak jest. Już jest za dużo tych eventów, już powoli się gubię, ale teraz Kylian Mbappé. No Kylian Mbappé to jest fajna karta, aczkolwiek wolałbym go zobaczyć w paczce, aniżeli grać co mecz przeciwko niemu w tych meczach towarzyskich online. Ja niestety nie mogę go użyć, ponieważ mam za wysoko ocenioną e, ławkę rezerwowych. Oprócz, no ogólnie cały skład mam za, za wysoko oceniony, a teraz mamy szansę na kontratak. Teraz Diogo Jota i Kabasele, Diogo Jota, Diogo Jota. No, chciałem z precyzyjnym wykończeniem, ale jest Nicola Pepe. pięć do czterech. pięć do pięciu. Ach, ten Cantona, nie mogłem go przepchnąć niestety, no dziewięćdziesiąt fizyczności robi swoje, ale mimo wszystko powinien tam Bissouma sobie z nim poradzić, ale no jak widać zawodnik z bodajże Senegalu nie poradził sobie z legendą, ee, z legendą ogólnie, legendą Manchester United oraz Leeds i teraz mamy bramkę na pięć do sześciu, ale ten mecz, naprawdę w tych meczach towarzyskich pada tak dużo goli, że to jest coś niepojętego, mimo że na przykład pro, potrafię wygrywać pod pięć do jednego, O, teraz mam jeszcze jedną okazję. Antony Martial, Tony Martial, Tony Martial, ale teraz obronił bramkarz mojego przeciwnika. Mam jeszcze rzut, rzut rożny, spróbujmy sobie to tak rozwiązać. Tony Martial na krótkim, ale jest jeszcze Diogo Jota, Diogo Jota, Diogo Jota, Diogo Jota, jest uderzenie i to jest bramka na siedem do pięciu. Jak, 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 jakby przeciwnik wyszedł w tym spotkaniu, to by było naprawdę bardzo fajnie, bo mi się nie chce grać aż tyle tych meczów towarzyskich, tak jak widzicie. Zobaczmy sobie z ciekawości te statystyki, jak to się prezentuje. Eee, oddaliśmy czternaście strzałów, dwanaście celnych. Przeciwnik oddało połowę mniej strzałów, co prawda wszystkie celne i aż pięć goli, także no prezentuje się to całkiem nieźle. Zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie, ale naprawdę ten Diogo Jota w upgrade jest naprawdę fajną kartą, polecam wam go. Nie wiem, ile teraz kosztuje, ale naprawdę gra mi się nim przyjemnie. siedem do sześciu. Kylian Mbappé po moim błędzie. Także przeciwnik już najprawdopodobniej nie wyjdzie z tego spotkania, a szkoda. Oj, teraz się przez chwilę nie rusza. Zobaczmy Diogo Jota. Diogo Jota po raz kolejny urywa się obrońcą Diogo Jota. Co zrobi Diogo Jota? No niestety teraz mogą użyć engine dribblingu, ale się nie udało. A teraz ładnie ten, e, wykorzystałem te przełączenie na zawodnika. I mamy osiem do sześciu, także naprawdę bardzo fajnie. Układa się to spotkanie po naszej myśli jak na razie. E, nie była precyzja, strzel bramkę po dośrodkowaniu z blokadą adresata, okej. Mam, także mamy osiągnięcie odblokowane, mnie to bardzo cieszy. Co prawda to tak naprawdę nic nie daje, ale zawsze to jest jakiś plus, ponieważ mam wyższy exp na koncie od Xboxa, także same plusy, same plusy. <laughs> Mamy na zielony po raz kolejny z wykorzystaniem player switching, także naprawdę bardzo fajnie. Ejuke to jest naprawdę fajny zawodnik, bo jest nisko oceniony, ale potrafi, daje radę, daje radę na tą zmianę. Wchodzi, no to naprawdę bardzo fajnie, do tych wyzwań naprawdę się przydaje. dziesięć goli strzelonych, szesnaście w sumie w tym meczu padło, także naprawdę bardzo ciekawie. Wiecie co, teraz chyba zagram na czas, żeby już nie marnować waszego czasu, już nie będę strzelał goli, nie będę wam pokazywał więcej goli, także widzimy się w kolejnym meczu. Kolejny oponent posiada, zobaczmy jaki oto składzik, taki właśnie oto składzik, formacja cztery cztery dwa, ale najprawdopodobniej będzie używał formacji z trzema pomocnikami, ponieważ ma Freda, ma Fernandesza, ma e, Musa Sissoko, także no zobaczymy, naprawdę bardzo dobry składzik, O P przede wszystkim, dużo tempa, dużo gwiazdek, no ten są Maximum może naprawdę poczarować. Jak tego Pepe nie trafił?
Aha, chciał mnie zdobować, śmieć jeden. A ty gruby śmieciu, zaraz normalnie cię z poceńcu rozjadę pięć do zera. Jak takie bramki padają, to jest niepojęte, naprawdę. Co się dzieje w tej Fifie? A, chciał mi daba zrobić, kurde, do, więc musimy się teraz, musimy z nim wygrać, ja, ja mu nie oddam zwycięstwa, to jest na pewne. A jak takie bramki padają? Zobaczcie, jaka, jaka kuriozalna bramka, naprawdę są Max miał siedemdziesiąt strzelania, który... No, tak jak sam powiedziałem, ma siedemdziesiąt strzelania, pomimo wszystko strzela taką bramkę. No zobaczymy, mam nadzieję, że uda się tutaj wygrać, bo nie chcę oddawać meczu dla takiego gościa, który chce mnie zdobować. Nie wiem, czy nie wiedział, że nie ma tej cieszynki, czy co, ale no ta konfiguracja oznaczała daba w poprzednich fifach. trzy do zera. Dobra, to, <laughs> czyli nie wiem, czy mu dam, dam bramkę strzelić, bo naprawdę gra dobrze. Eee, ale no nie, gra dobrze, ale to nie jest wybitny poziom, to nie jest nawet mój poziom, bym powiedział. On po prostu miał trzy strzały, trzy celne, trzy bramki, także no. Czyli mamy już Bolasiego zrobionego, także naprawdę bardzo fajnie. I strzelałem bramkę na trzy do jednego, tylko teraz wytrwać ten mecz, już strzelałem, już pal go sześć z tym straceniem goli i tak się zastanawiam, czy nie odłożyć wypada i nie zrobić sobie coś pożytecznego, a nie grać FIFA. A tak się zastanawiam, że może mi się uda jeszcze strzelić parę bramek, to wtedy ten przeciwnik by wyszedł, ale no skoro mi strzelił trzy tak szybko, będzie raczej ciężko z tym strzeleniem kilku bramek. cztery do jednego. Wiecie co, chyba odłożę pada i po prostu... Po prostu sobie pójdę coś zrobić, nie wiem. No mi się nie chce w sumie już grać, bo mamy tego Bolasiego zapewnionego, ale no gdzie jest mój honor? Powinienem to wygrać, skoro on chciał mnie zdobywać, muszę, po prostu muszę wygrać to spotkanie dla was, dla widzów, którzy, dla tych trzech widzów, którzy oglądają, nawet dla was potrafię się zmotywować, także docencie to łapeczką w górę. cztery do dwóch.
Sweaty gol sześć do dwóch. Mój przeciwnik jest niesamowity. Gol warty na pewno cieszynki. No i mamy remis i to mi się podoba. Właśnie zacząłem grać tak na, bardziej na swoim poziomie. A mianowicie na bardziej żenującym. <laughs> Nie no, bardziej zacząłem się fokusować w tym meczu, bo sobie pomyślałem, kurde, gościu chciał mnie zdabować, nie? No to co ja mam mu pozwolić wygrać teraz? No nie, tak to nie będzie, tak to nie będzie. Uwaga, jeszcze Tony Martial, Tony Martial, Tony Martial, Tony Martial to jest rzut karny. I to powinna być również kartka dla przeciwnika, tak jest, to jest żółta kartka, myślałem, że to będzie czerwona kartka. Nicola Pepe, Nicola Pepe, standardowo mój, e, mój styl wykonywania rzutów karnych. O, to nie będzie gol, to nie będzie gol, to nie będzie gol, aj, niestety. Wiecie co, zastanawiam się, czy nie dać by mu tego gol, bo mi się nie chce tej dogrywki grać, jeszcze mamy dwie minuty doliczone, także może uda się strzelić teraz gola. Fajnie by było, nie ukrywam. To powinna być czerwona kartka, panie sędzio. Jeżeli nie uda się strzelić teraz gola, to ja mu po prostu oddam. Dobra, mu po prostu oddam tego gola. Bo to jest bez sensu granie ee, dogrywki, kiedy nie potrzebuję tej dogrywki, także masz przeciwniku, proszę bardzo, wygrywamy, to znaczy przegrywamy, zobaczymy, czy zrobi daba, czy nie. Nie zrobił daba, także dobra, wygrywamy, ma, to znaczy <laughs> jesteśmy przegranymi, ale tak naprawdę wygranymi, bo mamy mimo wszystko tego Janika Bolasie, e, który jest naprawdę rzeźnikiem, zaraz zobaczymy sobie dokładnie jego statystyki i ten walkout, który będzie naprawdę cudowny.
E, niech zna moje dobre serce, bo po prostu nie, nie chce mi się grać do grywki, bo to uważam, że to jest bez sensu. No i tak mamy tego Bolasiego za, zapewnionego, no i w związku z czym po prostu uważam, że granie do grywki jest bez sensu. Tak, powtórzyłem to już kilka razy, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, dlaczego dam ten mecz. Co prawda moja męska godność nie pozwalała mi tego zrobić, ale z drugiej strony rozum podpowiedział mi, że po co mam się męczyć, po co mam grać dogrywkę, po co mam grać dodatkowe sześć minut, skoro mogę mieć już teraz Janika Bolasiego bez żadnych tam problemów. I proszę bardzo, Janik Bolasie z numerem trzydzieści. Ma fajna cieszynka, takiej cieszynki jeszcze nie widziałem przy wychodzeniu z karty pingwina, haha. Zobaczymy, co do nas napisał, zobaczymy, co do nas napisał. No, thanks bro. Dobra. Mamy teraz Janika Bolasiego, pięć gwiazdek sztuczek, trzy słabsze nogi. E, osiemdziesiąt jeden fizyczności, osiemdziesiąt dwa siły, osiemdziesiąt osiem skoczności, osiemdziesiąt pięć główek, to jest naprawdę bardzo ważne. Czyli tak naprawdę z powodzeniem może grać na S P O, na napastniku, na skrzydle nawet by sobie poradził. I myślę, że ogólnie ta karta może być naprawdę bardzo O P. E, zobaczymy, jak będzie się spisywał, także cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście. Strzałeczka.